Szanowni Sieradzanie, wyobraźcie sobie ładniejszą, piękniejszą ulicę Jana Pawła. Wyobraźcie sobie dużą ilość ławeczek, nowoczesnych, dużych. Wyobraźcie sobie nasadzenia, uzupełnienia żywopłotem. To wszystko możemy mieć. Musimy oddać głos na projekt obywatelski województwa łódzkiego. Pamiętajcie, S I zero sześćdziesiąt sześć. Nowa, przyjazna, ładniejsza ulica Jana Pawła po całej długości, obustronnie.
Weźmy sprawy w swoje ręce, oddajmy głos na projekt S I zero sześćdziesiąt sześć. Stwórzmy tu miejsce przyjazne dla wszystkich mieszkańców. Może tu być bardziej komfortowo, bardziej zielono, bardziej przyjaźnie, a wszystko leży w Państwa rękach, więc serdecznie zapraszam do oddania głosu na projekt Przyjazna ulica Jana Pawła drugiego w Sieradzu, projekt S I zero sześćdziesiąt sześć. Głosowanie trwa do trzydziestego czerwca.